Dzień dobry Państwu, poznajmy się. Nazywam się Wiktoria Zwinczewska, jestem lekarką, jestem akupunkturzystką, jestem hirudoterapeutką. Pytanie jest, dlaczego zdecydowałam się na kanał, dlaczego się zdecydowałam tu zaprosić Państwa do mojego ogrodu, do mojego domu prywatnego, opowiedzieć o sobie. Więc tak długo się zastanawiałam, zastanawiałam się lato, czy warto nie tylko się odsłaniać, tylko dzielić się z Państwem informacją o tym, jak powinna wyglądać droga do zdrowia każdego człowieka, ponieważ jestem pewna, że nasze zdrowie jest w naszych rękach. Miałam różne projekty, ścieżki zdrowia, różne webinary, do tego szkolenia. I tak pomyślałam, że szkolenie robię dla fizjoterapeutów, dla lekarzy, dla masażystów, dla ludzi, którzy leczą innych. A co jeżeli stworzyć taki kanał, gdzie ja będę mogła opowiadać o mojej i o Państwa drodze do zdrowia, tak, takim prostym językiem, tak żeby mogliście te moje rady używać w swoich domach, tak żeby mogliście być zdrowszymi, nie tracąc zdrowia i nie próbując go odzyskiwać razem z liczną ilością specjalistów. Więc zdecydowałam się, że jeżeli będzie to interesujące i jeżeli będziecie chcieli Państwo mnie słuchać, to poprowadzę Was moją drogą do zdrowia, opowiem całą moją historię, bo dzisiejszy film jest o tym, jak wyglądała moja historia, czyli o mnie. Jeszcze raz powtórzę. Nazywam się Wiktoria Zwinczewska. Ukończyłam Akademię Medyczną w Kijowie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, czyli druga połowa zeszłego stulecia. Bardzo, bardzo dawno tego. Od trzydziestu pięciu lat pracuję jako lekarka, od dwudziestu lat zajmuję się medycyną integracyjną, zajmuję się hirudoterapią, akupunkturą, żywieniem i przeróżnymi metodami naturalnej medycyny. Więc skąd to się wzięło? Bo raczej lekarze, jeżeli dochodzą do medycyny integracyjnej, czyli do medycyny, która łączy medycynę wschodnią i medycynę akademicką zachodnią, no to najczęściej mają swoją ciekawą historię. Więc moja historia zaczynała się dawno, dawno temu. Wtedy jak miałam siedem lat, ja pamiętam, ja byłam takim dzieckiem mało ruchawym, teraz mam pięćdziesiąt osiem, a i wtedy miałam siedem. I y, miałam bardzo dużo takich różnych ognisk ropnych na ciele. Moja mama zaprowadzała mnie do lekarzy, smarowała to wszystko. Jak było lato, wszyscy kąpali się w morzu, wszyscy się kąpali w rzece, a ja musiałam chodzić taka oklajstrowana, jeszcze z taką maścią, która była nie do końca o ładnym zapachu, więc ja to naprawdę pamiętam. I jak doszliśmy do takiej bardzo znanej pani doktor pediatry, ona zrobiła mi takie ślepe sondowanie, lekarze wiedzą, czym to jest. Połyka się taką metalową taką śliwkę z taką rurką, wkłada się do brodawki Vatera, czyli wejście do dwunastnicy, przychodzi się przez, w zasadzie do zwieracza od jego tak się wkłada I wyciąga się stamtąd żółć i różne takie drobne kamyczki. Chodzi się z termoforem, to wszystko tak sterczy, to jest taka delikatniejsza gastroskopia, tylko bez znieczulenia. Więc ja pamiętam, jak ja miałam termofor i chodziłam dwie, dwie i pół godziny i ten słoiczek, taki miałam taki półlitrowy słoiczek w rękach, więc jak miałam ten słoiczek, to tam było bardzo dużo kamieni różnych, drobnych, kamyczków, piasku. I pani doktor powiedziała: Boże, to dziecko ma powiększoną wątrobę, my nie wiemy, co zrobić, tam jest dużo kamieni i kamyczków i piasku i raczej nie ma możliwości, żeby cokolwiek dla niej wymyślić. Chyba tak już zostanie. A i moja mama, ponieważ zawsze była i nadal jest wspaniałą matką, ona się nie poddała, więc jeżeli medycyna oficjalna jej powiedziała, że nic nie zrobię, zaczęła szukać. I znalazła takiego starszego zielarza. I pojechaliśmy do tego pana, pan był felszerem, czyli taki starszy, no około sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lat miał. Jego żona jeździła po całym świecie i zbierała zioła, a on badał i on te zioła tak gdyby lub dawał, lub zapisywał. No i kolejka była na pewno ze sto osób, staliśmy trzy lub cztery godziny. I była jedna taka ciekawostka. Ten pan nigdy nie przyjął nikogo jako pacjenta, kto był operowany, komu coś dodano, usunięto, czyli nie było mowy. On powiedział, że on już tego nie naprawi. Więc bardzo dobrze pamiętam taką wizytę. Więc jak weszliśmy do pana, on tak mnie zbadał, podotykał, dotknął wątroby i rozpisał leczenie, które teraz doskonale rozumiem, bo to jest leczenie pięciu elementów medycyny chińskiej, a i pochodziło to ze słowiańskich tradycji, z takiego ludowego podejścia do zdrowienia. I ja miałam gorzkie zioła, no to jak Państwo mnie słuchacie, to część z Was, kto interesuje się medycyną naturalną, wiedzą, że gorzkie zioła to są zioła żółciopędne, więc nie ma w tym żadnej ciekawostki. Piłam to przez dwa miesiące po pół szklanki, podgrzany pół godziny przed jedzeniem. Zresztą teraz mam herbatkę z piołuna, bo nadal lubię gorzkie zioła, a piołun zerwałam u siebie w ogrodzie, bo też lubię duże ogrody. Natomiast co było ciekawego, ja miałam nacieraną spirytusem kamforowym rozcierany lędźwia, czyli mingmen. Ja miałam termofor zawsze pod wątrobą, żeby ta wątroba zaczynała lepiej pracować. Ja miałam sok buraczka zakrapiany do nosa i mało tego, ja miałam jeszcze podpaloną lnianą taką szmatkę, taką zgaszoną do powąchania, taka ala słowiańska moksa. I jak mama zapytała pani doktorze, a i kiedy mamy przyjechać z dzieckiem do kontroli? On powiedział, jaka kontrola? Dwa miesiące to stosujecie, za dwa miesiące będzie zdrowa. Magia. Magia w rękach osoby, która umiała tworzyć magię. I to prawda, przez dwa miesiące to wszystko było stosowane i za dwa miesiące, jak zabrano mnie do tej samej pani doktor pediatry, ona powiedziała, to jest niemożliwe. To były lata siedemdziesiąte, niczego nie usuwano. Naprawdę, medycyna była taka mniej agresywna w porównaniu z tym, jak ona jest teraz.
I nie było leków też prawie żadnych, więc de facto mnie tak wypuścili na pastwę losu. Natomiast ona powiedziała, to jest niemożliwe, to nie jest to dziecko, to nie jest ta wątroba, to jest absolutnie niemożliwe. No więc wątroba mieściła się pod łukiem żebrowym, przedtem ona wystawała o dwa palce, więc ona się zmniejszyła. Ja pamiętam, zaczęła biegać, skakać i przede wszystkim nigdy w życiu od tamtej pory, a minęło pięćdziesiąt lat na pewno, nie miałam żadnych ognisk ropnych na ciele. A wtedy one były tak głębokie, że w niektórych miejscach ja mam bardzo charakterystyczne blizny, ponieważ one miały korzeń, tu na przykład teraz pokazuję, to jest taka blizna po tych moich ogniskach. O, tu, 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 ona jest dość duża, ona ma siedem milimetrów, siedem na pięć i ja pamiętam to miejsce, które cały czas ropiało, śmierdziało, była zielona ropa, czyli my w medycynie chińskiej wiemy, że to jest toksyczne gorąco. Lniana szmata podpalona, czyli zapach spalenizny, to jest pobudzenie elementu ognia. Gorzki smak to jest ogień i następny element ziemi, bo smak pobudza, smak pobudza swój element i ten, który następuje po nim. Wszystko, co robiliśmy, wszystko, co robiliśmy ze spirytusem, komfo-, spirytusem kamforowym i do tego jeszcze była taka ciepła, wełniana chusta, którą całą noc miałam zawiązane okolice nerek, no to było wzmocnienie elementu wody. Czyli pan doktor zapuścił całe koło pięciu elementów, żeby wydrenować toksyczne gorąco z mojej wątroby, wzmocnił dziecko, delikatnie wzmocnił matkę, wzmocnił element ziemi, który nie funkcjonował. I to tylko dlatego, że posiadał taką wiedzę, którą najprawdopodobniej nigdy nikomu nie przekazał, a my już do tej wiedzy podchodzimy od innej strony, od medycyny chińskiej. Więc moja historia była, no to nie była jedna moja historia. Więc ja wtedy pomyślałam, ja jeszcze nie chciałam, nie wiedziałam wtedy, że zostanę lekarzem, natomiast ja byłam zaskoczona, że tłum ludzi z dwieście osób czekają do niego z całego kraju w kolejce i wszyscy wychodzą zdrowi i to tak naprawdę po terapii ziołowej. Więc ja wtedy gdzieś już pomyślałam, że zioła w sobie mają dużo. W związku z tym, ponieważ ja kocham duże ogrody, to jest mój ogród, moje koty, mój bez. E, tu jak siedzę, to mam miętę. E, trochę dalej rośnie piołun, rośnie bardzo, bardzo oregano, więc rośnie bardzo dużo ziół, bardzo dużo, gdzie szałwia jest wielki krzew szałwie, którą pijemy, jemy, dodajemy do sałatek. E, proszę zobaczyć, bo teraz u mnie mle-, to nie jest mlecz, tak naprawdę to jest mniszek lekarski, widać, że kwitnie, a dalej mamy ule i mamy pszczoły. Mamy cztery ule i mamy pszczoły. I kochamy mniszek, ponieważ po pierwsze nie lubimy żadnego Roundupu, a po drugie mniszek jest tylko w maju i w czerwcu. I to nie jest mlecz. Mlesz, mniszek jest zdrowotny, mniszek jest bardzo zdrowy. My możemy robić syropy z kwiatków. My możemy, ja nawet widzicie, nie tylko go lubię, tylko jeszcze namnażam, bo cieszę się, że te nasiona lecą. Wiecie, czym się różni mniszek od mlecza? Mniszek zawsze na łodydze ma jeden kwiatek, a mlecz jest wyższy i z łodygi zawsze dwa lub trzy kwiatki. One też są żółte, natomiast one nie są prozdrowotne i pojawiają się nie w czerwcu, tylko raczej lipiec, sierpień. My tu wszędzie w Krakowie, w okolicach mamy mniszek i ludzie naprawdę, żeby mieć ładny trawnik, próbują z tym walczyć z całej siły. A dla mnie ładne to jest to, co jest w przyrodzie. I gdybyśmy obserwowali przyrodę, to ona nam wszystko podpowiada. Ziemia wyrzuca to, czego jej brakuje. U kogoś wyrzuca żywopłot, u kogoś wyrzuca mniszek. Gdzieś rośnie na przykład e, wrotycz. I to naprawdę przeróżne takie obszary, gdzie ziemia wie, co tam ma się urodzić, żeby ona była zdrowsza. Jest to niesamowite. To obok mam hibiskus, mamy róże, więc wydaje mi się, że jeżeli obcujemy z przyrodą i harmonizujemy w sobie nasze pole, pole ziemi, to wszystko się naprawia w naszym ciele. Natomiast naprawia się wtedy, jak nie jest to zaburzone, jak nie jest to stadium morfologiczne, tylko jak jest pierwsze stadium próby rozwoju choroby, czyli stadium energetyczne. Więc czujemy się źle, a lekarz jeszcze niczego nie może wychwycić. W żadnych badaniach nie mamy absolutnie żadnych anomalii, ani w rentgenie, ani w rezonansie, ale chce nam się spać, nie mamy dobrego humoru i wtedy wystarczy boso po rosie, godziny w lesie, godziny w łąkach, dużo snu i trochę wypoczynku i przede wszystkim pasja do pracy. osiem godzin dziennie spędzamy w pracy. Jeżeli lubimy to, co robimy, jeżeli nas to kręci, jeżeli jesteśmy zachwyceni. Dzisiaj niedzielę ja nagrywam filmik, bo ja naprawdę chcę się z wami tym wszystkim podzielić. I jak się przygotowywałam tak w myślach do tego, to przypomniało mi się bardzo dużo historii z mojego życia. Ja kiedyś pomału, może kiedyś to wszystko opowiem, kiedy wywnioskowałam, że jeżeli będę dbała o zdrowie w sposób taki, jak się należy, to żadna choroba mi nie grozi. Więc pierwszą lekcję, którą chciałabym przekazać, że jeżeli nasza doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, z czego osiem godzin to sen, osiem godzin to praca i osiem godzin to relacje rodzinne, to jeżeli nie lubimy tego, co robimy, to niszczymy własne ciało i własne życie. Zastanówcie się, kto może sobie powiedzieć, że praca im odpowiada, że kochają tą pracę, myślą o niej i traktują jako ważną część swojego życia. I rano się budzą i cieszą się, że to jest dzień pracy i że będą mogli coś dobrego zrobić i odkryć coś nowego. Ja bardzo polecam się zastanowić i dobra rada. Jeżeli odpowiedź nie brzmi tak, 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 a tylko no tak, nie wiem lub nie daj Boże nie, zmieńcie to. Na zmiany nigdy nie jest za późno. Więc dalej będę opowiadać dalsze moje historie. Jeżeli będziecie chcieli słuchać, to pomału dojdziemy do dobrych rad prozdrowotnych, no i na pewno do tematu, który najbardziej lubię chyba, ponieważ pozwolił mi zostać bardzo skuteczną lekarką, to jest hirudoterapia. O tym będzie dalej.